Dzień dobry, dzień dobry, witam na moim kanale Ogród Góralki. Dzisiaj temat, jakie prace w maju w ogrodzie. No słuchajcie, za wiele tych prac się nie da wykonać, ponieważ u nas w górach jest straszna susza. Dodatkowo wiatr, który wszystko jeszcze bardziej suszy. Jutro coś ma pokropić, ale no 1 milimetr zapowiadają, więc szału nie ma. Plewić za bardzo się nie da. Ja tutaj wyczyściłam te liście od czosnków, ponieważ tutaj jeszcze trochę zostało, no ponieważ czosnki wraz z rozwojem kwiatu, czy z kwitnięciem, zamierają mu liście u czosnków i wygląda to po prostu okrutnie. Dlatego ja te liście szybko ciach, ciach. Natomiast jeśli chodzi o plewienie, tak jak tutaj trawy i tak dalej, na razie tego nie robię, bo po pierwsze tego się nie da wyplewić, bo jest tak sucho, że się urywają, a po drugie naruszając korzenie roślin, które chcielibyśmy, żeby zostały w ogrodzie, zrobimy im krzywdę, ponieważ no, przeschną również. Dlatego z tym plewieniem trzeba się trochę tak wstrzymać. To, co trzeba zrobić na pewno w maju, to poobrywać, tutaj już mam poobrywane od tulipanów te główki nasienne. Jeszcze coś zostało, ponieważ chodzi nam o to, żeby te wszystkie witaminki poszły w cebulę, w dół. Ja tutaj mam te tulipany posadzone w koszyku i teraz czekam, aż one sobie tutaj się zasuszą, bo w tulipanach jest tak, że obrywamy główki nasienne, żeby nam nie szły w nasionko. Potem roślina zamiera, część zielona, ale te witaminki ciągnie cebula. I chodzi nam, żeby te cebule tam właśnie były duże. I jak to już nam uschnie ładnie, wtedy wyciągamy ten koszyk. No i chyba zrobię taki osobny filmik, co dalej z tymi cebulkami, jeśli chodzi o tulipany. A jeśli Wam przeszkadzają te takie kikuty, to przynajmniej tak o połowę można obciąć. Tak jak w Holandii, na przykład jak jedzie kombajn ścinający, tak o połowę ciacha wystarczy. To jeszcze narcyzy, jeśli chodzi o narcyzę również, to wszystko trzeba poobrywać. Również tutaj jeszcze gdzieś widziałam, mi zostały hiacynty. O, tutaj zobaczcie, tutaj już hiacynt zamiera powoli. Bo tu się same się wyłamały, popatrzcie. Gdzie takie nasiona właśnie wytwarzają i to ciągną witaminki niepotrzebnie. O, już popatrzcie, jakie tu jest nasionko.
Także to jest nam niepotrzebne. Również tutaj szafirki. Szafirki już można... Szafirki zostają w ziemi, ich nie wykopujemy. I również te nasiona nie są nam zbytnio potrzebne, chyba że ktoś chce, ale ja bym wolała, żeby rosły nam w cebulę. Tam się już wytworzyło wokół tej jednej cebuli kilka młodych cebul, więc tych nasion, jeśli chodzi o szafirki, absolutnie nam nie trzeba. No niestety czoski się tutaj nasiewają, my usiłujemy je wszędzie wyplenić, bo no niestety pięknie kwitną, ale liście mają paskudne. Jeśli chodzi o trawnik, ja również nie koszę, ponieważ już zaczyna być widać takie przeschnięcia, więc dalej się wstrzymuję. Zobaczymy, no. Może jakaś burza chociaż przyjdzie do nas. No jest bardzo sucho. To niedobrze, bo jak w górach nie ma deszczu, to i ci tam na dole będą schnąć, pomimo że gdzieś tam im coś popada, no ale w rzece nie będzie, więc to jest bardzo niedobrze. Oczywiście ja tutaj ogrodu jakoś nie podlewam bardzo. Jedynie to, co jest nasadzone. I tutaj dalie. I tutaj dość skromnie je podlewam i widzę, że jeszcze nie wyszły. A na farmie u nas już wyszły. Więc tutaj im chyba trzeba będzie jeszcze trochę wody dołożyć. Funkie oczywiście ja już działam ze środkiem na ślimaki, trochę mało humanitarnie, ale nie ma ich dużo, tych ślimaków naprawdę, bo jest sucho, ale już tutaj widać liście są podjedzone. Niektóre różaneczniki jeszcze kwitną, te, których nie wymroziło, a te, które wymroziło, to koniecznie sobie pourywajcie tutaj również te przekwitnięte lub omrożone kwiatostany, aby już, o widzicie, tu urwałam, już młody rośnie. Tu widzicie? Wcześniej. Tu gdzie urwane, to już w wcześniejszym filmiku Wam pokazywałam, że trzeba obrywać i tydzień później już jest. A to, czego reszty nie obrywałam, to nic nie ma. Także obrywajcie i pilnujcie akurat przy różanecznikach, przy azaliach, aby one teraz miały wodę, żeby rosły w kwiat, zawiązywały nam kwiat. Dzięki temu pięknie, obficie będą kwitły na wiosnę. To teraz jest taki właśnie ten najważniejszy na wiosnę moment, żeby przypilnować tych różaneczników. Jakąś, żeby nie złapały mączniaka. Już jest bardzo dużo mszyc na roślinach, także pamiętajcie o opryskach na mszyce, w szczególności jeśli chodzi o róże. Czy na przykład, zaraz Wam pokażę, na kalinie. Już wczoraj pryskałam.
Jest po prostu masa właśnie mszyc. Piękny. Ten kolor jest piękny. Różanecznika. Taka lila. Prześliczny. Wymarznięta budleja w końcu zaczęła się opuszczać, więc tutaj już te wysokie, suche pędy, które już widzimy, że na pewno z tego nic nie będzie, już można ładnie poobcinać, chyba że się boicie jeszcze, to tą chwilę poczekać. Oczywiście tu dalej wszędzie jeszcze plewienie, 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 ale z tym się wstrzymuję. Tutaj nam pięknie jeszcze kwitnie azalia. Różowo, na pomarańczowo. Jeśli chodzi o magnolię, została ona wymrożona przynajmniej ze 2 albo 3 razy w tym roku, ale jest waleczna i znowu ma zielone liście. Popatrzcie, omroziło ją raz. Później jak już kwitła, te resztki kwitły, to ją omroziło drugi raz. Wypuściła zielone listki trochę i o drugi raz ją omroziło. I widzę, że wypuszcza, walczy dalej. Także się nie przejmujcie. Wypuści. Jeśli jeszcze u kogoś nie wypuściła, to wypuści. Chyba, a jeśli nie wypuści, to może też być choroba grzybowa, która idzie od korzenia. Słuchajcie, to już nie będzie sprawa przymrozku. Bo to, że niektóre rośliny wymraża na przykład, to też nie jest, a jak jest koło zera, to też może być sprawa tego, że jest tam jakiś inny problem, że roślina nie jest mocna i dlatego taki niewielki przymrozek jej zrobił krzywdę. Słuchajcie, o, i to Wam chciałam pokazać na kalinie. Takie pozwijane liście. Pierwszym objawem są oczywiście takie pozwijane liście. I gdzie ja znajdę, bo wczoraj już tu pryskałam, że coś jeszcze zostało. Właśnie młode, a dzisiaj widziałam na... O, jest jeszcze. Proszę, zobaczcie. O. I tak aktualnie wygląda kalina. Także pryskać, bo Wam nie zakwitnie. Tutaj widzicie, było niepopryskane. W odpowiednim momencie jest taki malutki kwiat. A tam, gdzie było, no to już jest tak, znaczy tam, gdzie nie było mszycy, to jest taki ładny. Trochę ją wymroziło, widzę. Gdzieniegdzie ma takie czarne z tych kwiatów, ale to się nic nie dzieje. Tutaj migdałek, pokażę na przykładzie migdałka. No, te krzewy, drzewka, które Wam wymroziło i są faktycznie takie no, suche pędy zostały, to już jest ten czas, kiedy można obciąć. Natomiast Ja bym zaczekała z tym cięciem do momentu, aż będzie pochmurno, przynajmniej pochmurno, bo na razie jest dość, że sucho, to jest jeszcze ciepło i suszy ten wiatr, także ja się wstrzymuję, tylko to, co muszę. Tak samo już tu się kończy kwitnienie pigwowca i również by należało go przyciąć, ale również jeszcze on sobie zaczeka na bardziej sprzyjające warunki do cięcia. Kostrzewy już pięknie kwitną i tutaj z tym ubiorkiem wiecznie zielonym pięknie się prezentują. I jeszcze róże. Tutaj oczywiście też trzeba to, co zamarło, to, co wymroziło, powycinać. Tutaj widzę, że jeszcze coś zostało, ale tutaj z drugiej strony już było wycięte i popatrzcie, zgodnie z filmikiem, który Wam kiedyś nagrałam, i popatrzcie, jaki gruby, zdrowy pęd idzie od dołu. I właśnie takie pędy chcemy. Takie pędy mają piękne, zdrowe, duże kwiaty. Także jeśli chodzi o pracę w maju, słuchajcie, to przede wszystkim jeśli nie podlewacie ogrodu, to go nie podlewajcie. Broń Boże, nie róbcie czegoś takiego, że go podlejecie, a potem przez miesiąc go nie będziecie podlewać, bo to jeszcze gorzej dla roślin. Albo podlewamy, albo nie podlewamy. Albo podlewacie raz w tygodniu, albo nie. To musicie się zdecydować, czy będziecie podlewać ten ogród, czy nie, bo nie ma nic gorszego dla roślin niż właśnie taka huśtawka, że a dzisiaj to podleję, bo a tak by pasowało. Chyba że dogrywacie się z deszczem i <laughs> deszcz pada ok, do tygodnia nie pada, to wtedy podlewamy. Ale to musicie sobie wcześniej założyć. Jeśli teraz, jak przed deszczem, jeśli by polało, to oczywiście nawożenie nawozami azotowymi jak najbardziej, na kwitnienie, na przybranie tej zielonej masy, także azotowe nawozy na kwitnienie. No i nie zapominajcie o pryskach, sprawdzajcie rośliny. O, tutaj patrzcie, pryskane. Pryskane tydzień temu, już widzę nowe. Także mszyc jest sporo. Również uważajcie na grzyba, na mączniaka. Jeśli macie gdzieś tam, widzicie delikatnie, nawet Wam się tak wydaje, że coś jakby białe jest od spodu, jakby nalot, czy nie wiecie, czy to woda, czy nie woda, od razu pryskajcie. To na pewno jest mączniak. Idealna pogoda, jeszcze tak jak u nas teraz, a coś tam pokropi i zaraz przychodzi słoneczko, to jest po prostu idealna pogoda do rozwoju grzybów. Tym bardziej, że w górach no, jest naprawdę chłodno, bo jest 4-5 stopni w nocy i potem jest ciepło i to po prostu wszystko tutaj szaleje. Także pilnujcie sobie tego. No i jeśli chodzi o plewienie, to naprawdę ja bym się wstrzymała.
Już w niektórych miejscach wygląda to okrutnie, ale możemy narobić więcej szkody niż pożytku dla tych roślin. Także na razie tutaj ogródek wejściowy z roślinami cebulowymi nie wygląda zachęcająco, ale przynajmniej jest zielono. <laughs> I to tyle. A jeszcze tu widzę, chodzą mrówki po piwoniach. Oczywiście mrówki na piwoniach to nie jest nic strasznego. Po prostu piwonia wydziela soki i tutaj no nie mam mszyc akurat na piwonii. To jest normalne, że mrówki chodzą i sobie zbierają ten słodki soczek, także tym się absolutnie nie przejmujcie. I z mojej strony to tyle. Zapraszam do oglądania, do subskrypcji mojego kanału i do nieprzepracowywania się w ogrodzie. Ogród służy do wypoczynku, a nie do ciężkiej pracy. Pozdrawiam!